Witajcie, tu Rafał B. Dzisiaj jest niedziela. Chciałem Wam przedstawić, jak założyłem ciśniomierz do ciapka. W zasadzie go jeszcze nie założyłem, ale, ale go założę wkrótce. Zakupiłem na Allegro taki otóż tu ciśniomierz ruski. Kiepski jest jakości ten ruski ciśniomierz, ale jest tani. Cały zestaw kosztował pięćdziesiąt złotych. Tu ładna gumeczka. Tu też gumeczki są od kabiny. Tam na wężyk jest z pralki wąż odpompowywania. Patrzcie, jakie mam kontrolki. Nie, to są no, kontrolki do, yy, do kierunkowskazów. Zajebiste. Ten rozrzutnik ruski strasznie rozrzuca gówna do góry. I dlatego ten traktor jest taki upieprzony. Ale przyjdzie ciepło, to się go umyje. Ciapek ma taki filterek. Bardzo dobry jest to filterek. Otóż tutaj jest wężyk od <clears throat> wskaźnika. I ten wężyk jest za długi. Co z nim zrobić? No pytanie, co z nim zrobić? Tu wkręcę tak. Tu z góry powinien być, właśnie, dobrze jest. A tu jest ciśniomierz. No dobra. To co robić? Uciąć, nie uciąć. Próbujemy. Jak to Janusze robią. Każdy Janusz ma scyzoryk w kieszeni. A ja taki mam. I go upieprzymy. Gdzie? Tu czy tu? Hm. Pytanie. Może go tu. Tylko jak to zrobić, żeby odłożyć telefon i nagrywać? O! Karnisterek z wodą. Może ktoś by mi dał na testy ciapka? Jak to inni dostają. O proszę. Znalazł się mój nożyk. O, i jest i nożyk. Czekał. I zaraz go upieprzymy.
Co tutaj jeszcze przedstawić? Tak wokoło. Header, bizon, dmuchawa do, do, do zboża i opryskiwacz. I co jeszcze? I karnistry. Nie wiem, co tutaj przedstawiać na tym ciapku, bo tu nic nie ma szczególnego. Także do zobaczenia. Jak zrobię to, to wam, to wam prześlę. Jakby ktoś wiedział, jak podłączyć alternator do regulatora w bizonie, to mógłby mi dać jakieś wskazówki. Na regulatorze są oznaczenia D plus, D F i D minus. Wiem, gdzie na alternatorze jest prądowy, gdzie są kontrolki, gdzie są szczotki. Tylko że nie wiem, który ma iść z alternatora od szczotek do regulatora i od kontrolki do regulatora. Chociaż chwila. W trzydziestce regulator jest tu na alternatorze. To jest prądowy. To są kontrolka jest. Szczotki są połączone z regulatorem, bo regulator jest w środku. <clears throat> Jeżeli chodzi od kontrolki, no to kontrolka idzie tak. To działa jako masę, a druga idzie, kabelek idzie do bezpieczników. Chyba tak jest. I do żaróweczki. No. Trzeba to przemyśleć. Dobra, siema, bo się noc robi. A jeszcze mam kupę roboty.